Cześć, dzisiaj udało mi się nagrać, jak Agnieszka wyskakuje z klatki. Tutaj jest Agnieszka, sobie teraz leży w swojej klatce i Agnieszka dzisiaj o 8:20 postanowiła wyskoczyć z klatki. Tutaj jest kamera, która jest zamontowana w tym miejscu i mniej więcej z takiej perspektywy ona dzisiaj nagrywała i nagrała moment, jak Agnieszka wyskakuje z klatki. To wyglądało w taki sposób, że najpierw Agnieszka tutaj zajadała sobie sianko, potem się rozpędziła i tutaj wskoczyła na ten słupek i z tego słupka zeskoczyła tutaj na ten taboret. Tak to tutaj wygląda. Agnieszce się nic nie stało. Potem sobie też jeszcze biegała tu dzisiaj już po budynku gospodarczym, więc wszystko z nią jest ok. Tak wygląda Agnieszka. A ja Wam za chwilę pokażę te wideo, jak to się udało nagrać. A też będę musiał dzisiaj zbudować tutaj takie podwyższenie. Chcę takie po prostu trochę podwyższyć jeszcze, bo nie mogę dopuścić do tego, żeby Agnieszka po prostu wyskakiwała, bo może coś jej się stać. Więc teraz Wam pokażę wideo, a potem pokażę Wam, jak tutaj zbudowałem podwyższenie do Agnieszki. Agnieszka jest wypuszczona, tutaj sobie biega po budynku gospodarczym, a ja w międzyczasie tutaj zbudowałem takie podwyższenie, tak żeby już nie było możliwości, żeby Agnieszka nie wyskakiwała, bo ona nie może wyskakiwać, bo może coś jej się stać, więc dlatego zdecydowałem się od razu zrobić takie podwyższenie tutaj i myślę, że teraz już będzie ok. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego materiału. Dzięki, na razie, cześć.